Bardzo mi się podoba w Krakowie i jedzenie przede wszystkim. Jakby byłem, jestem tutaj od czwartku i byłem, nie wiem, w pięciu lokalach, mogę powiedzieć tak. I w każdym z tych lokali zajebiste było jedzenie. Ja pamiętam też jedne z moich w ogóle pierwszych występów e, w Prozaku jeszcze, kiedy ten fanbase był naprawdę taki, powiedzmy, nikomy.
Ty masz zdjęcie na, na Instagramie, że
Tak, mamy razem zdjęcie z tego po tym koncercie z Dichem.
I, i, i to ja pamiętam, że ja do Krakowa zawsze chętnie przyjeżdżałem. Tutaj jakby, mówię, ta energia jest zupełnie inna i ludzie mają też taki, wiesz, inny zupełnie sposób bycia i vibe.
w tym roku dwudziestolecie pierwszej firmy, pierwszej płyty firmy wypada,
Bardzo.
Tak i nie, no bo zobacz, tacy ludzie jak ja, czy wy na przykład, fani e, muzyki, bardziej niż taki, powiedzmy, codzienny konsument, będą do tego wracać, no.
no.
Jakby to jest, to jest jakiś filar tam, powiedzmy, polskiego hip-hopu i z wielką przykrością stwierdzam, że na dzisiejsze czasy na naszym rodzimym podwórku nie ma nawet namiastki tego, czy cokolwiek, żeby jakiś, powiedzmy, grupa z, z ulicznym bardziej brzmieniem odniosła sukces, nazwijmy.
To jasna sprawa.
Te klimaty.
Brakuje mi trochę takiej bardziej zaciętej muzyki ulicznej, wiesz, o co mi chodzi? Fundamentalne wyznaczniki czy wartości, które były na początku w polskim hip-hopie bardzo istotne, też zostały całkowicie jakby przemienione. I, i ta, tą samą tendencję zresztą widzę chociażby na, na przykładzie rapu amerykańskiego. Zobaczcie, początki e, były jakby, e, każdy rapował o tym, że mm, jest hustlerem, co nie? A, a, a teraz każdy rapuje o tym, że ćpa narkotyki. Do, niedopuszczalne, no dla mnie na dzień dzisiejszy nadal tak jest, jeśli ktoś, powiedzmy, robi tą muzykę uliczną, powiedzmy, i się w jakikolwiek sposób utożsamia z ulicą i, i dochodzi do sytuacji tak zwanej six nine'owej, no to, to, to ciężko cokolwiek powiedzieć, ale zobaczcie, że jest kilka takich osób na, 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 na scenie światowej, hip-hopowej.
No jest, jest tak.
W Niemczech jest ktoś taki, w Ameryce jest ktoś taki, który, powiedzmy, dalej sobie w jakiś sposób tam funkcjonują.
Aha.
W sensie, wiesz, no nie jest to po prostu czymś takim, co by ich całkowicie e, karierę, czy wiesz, no skreślenie, no to w dużej mierze może i są skreśleni.
Skreślało. No tak.
Ja tego nie jestem w stanie ocenić, bo nie mieszkam na co dzień w Ameryce, a, a informacje, które dochodzą do nas tutaj do Europy, wiecie jakie są.
No. Były dwie takie sytuacje z tego, co ja pamiętam w latach dziewięćdziesiątych. Pamiętam, że e,
W postaci jakby współpracy z, z organami ścigania.
także, tak, że coś, że coś śmierdziało i to śmierdzi do... Capone miał taki przypał.
Kto?
Capone.
Tak? Jaki?
E, tak.
Ten z C N N-ów? To nie wiedziałem nawet. A jaki to był przypał?
To była taka śmierć, dlatego, że oni się trochę, oni się chyba w ogóle trochę poróżnili przez to. Tam była taka sytuacja e, związana z Mobb Deepami w ogóle.
Ktoś kogoś zastrzelił i Capone w sądzie podobno pokazał palcem, powiedział tak, on strzelał. I to jest...
Ja nawet nie wiedziałem tego.
E, e, biografię Prodigy'ego ci po, polecam, jest
Prodigy, tak.
A nie wiem, czy wiesz właśnie...
przezajebista.
E, oglądałem wywiad, w którym Biggie mówił, że on chciał w ogóle wydać u siebie Capone'a.
Później będzie, będzie lecimy.
W sensie Biggie był ogólnie i fanem muzyki Capone'a.
Obiło mi się to o uszy. Mhm.
I, I prawie doszło nawet, powiedzmy, do tego, żeby Capone w tamtym momencie wydawał Biggie'ego. I to jest ciekawa historia.
A z kolei, a z kolei y, ta analogiczna sytuacja była z Bad Boyem. Y, Puff Daddy chciał najpierw podpisać Mobb Deepów, zanim podpisał Bigiego.
Tak?
Tak, oni go, oni go bardziej ponieśli.
Ale by historia się inaczej potoczyła zupełnie.
Ale oni nie chcieli u niego wydać i zrezygnowali. Mnie się wydaje, że w momencie tego piku Alberto przy wydawaniu dwutaktu wszyscy typowali Alberto, że będzie się bił w, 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 na galach freak fightowych.
Mhm.
Ja mam takie wrażenie, że widziałem, że wy chyba jechaliście na rozmowy do Fejmu albo rozmawialiście czy tam z Wojtkiem Golą, czy z Boxdelem.
Nie na temat walki właściwie.
Tak?
Ja, ja w ogóle to jest taka może historia zakulisowa trochę, ale zanim, że tak powiem, e, w ogóle były plany powstawania High League, ja z Wojtkiem miałem film robić w ogóle, o czym mało ludzi wie.
Okej, bo... Okej.
I, i w zasadzie ja do momentu, inaczej, Wojtek dużo wcześniej wiedział w ogóle o tym, że ja ten High League będę robić i tak dalej. I wszystko było takie w miarę C do pewnego momentu, bo my się, nazwijmy, kumplować to może za dużo powiedziane słowo, ale żeśmy tam się widywali, wiesz o co chodzi, sobie normalnie tam jakiś tam przelot mieliśmy między sobą.
Aha, okej. Okej. Ziomkowaliście się, no.
I właśnie jakby no mieliśmy robić ten film i wszystko było spoko do pewnego momentu, aż no rzeczywiście to się stało coraz bardziej, wiesz, em, widoczne, namacalne i realne. I wtedy ta nasza jakby relacja trochę uległa takiemu, nie wiem, zdystansowaniu, bo ja na dzień dzisiejszy do żadnego z chłopaków, czy to Boxdel, czy, czy, czy to Wojtek Gola, nie mam żadnych bad feelings, wiesz, o co mi chodzi?
Mhm. Się naturalną...
Wojtek, jak tego słuchasz, mordo, szkoda, bo byśmy zrobili więcej pieniędzy.
A jaki, jaki ten, jaki klimat filmu?
Nie mogę ci tego powiedzieć,
A, dobra, okej.
Okej.
bo to w dużej mierze też by sprzedało mój pomysł, który w zasadzie, ja jestem cały czas w trakcie, jak są jacyś inwestorzy tutaj, którzy nas oglądają, słuchają, mordy, naprawdę mam pomysł na, na, na coś, co, czego polskie, polska kinematografia jeszcze nie widziała. Jest to gwarantowany sukces i, i dużo pieniążków.